Zrozumienie teorii czakr. Chociaż zainteresowanie matrycą energetyczną i funkcjonującymi w niej czakrami oraz ich wpływem na nasze zdrowie i życie w ostatnich latach wyraźnie wzrosło, to nadal większość z nas ma problemy ze zrozumieniem, czym tak naprawdę jest system czakr w ciele fizycznym człowieka. Co to są czakry? Skąd się wzięły? A także jaki mają związek z naszym zdrowiem fizycznym, psychicznym i z naszym życiem. Na te i na inne pytania znajdziesz odpowiedzi w trakcie trwania programu trzydzieści dni zmian. Zacznijmy od zrozumienia teorii czakr. Abyś mógł uświadomić sobie, skąd wzięły się centra energetyczne w ciele człowieka, musisz tak naprawdę zacząć od początku, czyli od tego, jak powstał nasz Układ Słoneczny razem z wielkimi planetami oraz z naszą planetą. Pierwotnym życiem na naszej planecie, pierwszymi łańcuchami pokarmowymi, które zostały przez setki milionów lat przetworzone w kolejne i później w kolejne układy, aż do czasu, kiedy pierwsze organizmy zaczęły wychodzić na ziemię i składać swoje jaja na lądzie. Powstała fauna i flora, pierwsze istoty lądowe, w tym później człowiek, którego zaprojektował sam Bóg Stwórca, najwyższa świadomość, czy najwyższe dobro lub jakkolwiek go nazywasz. My, jako ludzie na planecie Ziemia, jesteśmy istotami biologicznymi. Zapewne nieraz słyszałeś takie określenie jak Święta Trójca. Pojęcie Świętej Trójcy to nie tylko termin religijny, ale jest ono również terminem bardzo głęboko starożytnym. Pojęcie Świętej Trójcy można spotkać w różnych miejscach. My jako istoty ludzkie też jesteśmy Świętą Trójcą. Każdy rozumny człowiek na świecie złożony jest z trzech poziomów.
Wszystkie inne pozostałe istoty żywe, jak rośliny i zwierzęta, posiadają tylko dwa poziomy energetyczne. Pierwszy poziom nazywamy ciałem fizycznym. Składa się ono z pierwiastków znanych nam z okresowej tablicy Mendelejewa. Jak mówi Biblia, z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. Poziom drugi to nasza matryca energoinformacyjna. Jest to specyficzna matryca, która na poziomie programowym steruje wszystkimi przemianami biologicznymi w naszym ciele fizycznym. Ponownie porównam nas ludzi do komputera. Każdy komputer to praktycznie zestaw plastiku i żelaza, czyli ciało fizyczne. Kiedy naciskasz na przycisk start, to uruchamiasz system w danym komputerze, czyli tak zwany BIOS. Jest to system, który zapisany jest w pamięci stałej. Zestaw podstawowych procedur pośredniczących pomiędzy systemem operacyjnym a sprzętem. Posiada on własną pamięć konfiguracji, w której znajdują się informacje dotyczące daty, czasu oraz danych na temat wszystkich urządzeń zainstalowanych w tym komputerze. Dzięki dobrze funkcjonującemu oprogramowaniu na drugim poziomie możemy przechodzić płynnie na poziom trzeci w naszym komputerze. Jeśli BIOS działa dobrze w naszym komputerze, to po uruchomieniu komputera czeka on na dalsze nasze polecenia i jest gotowy do wejścia na poziom trzeci. Tak samo jest z ciałem fizycznym u człowieka, które posiada swój drugi poziom nazywany matrycą energoinformacyjną. Matryca ta powstaje od samego początku istnienia zarodka w macicy u kobiety i z każdym kolejnym dniem przekształca się w coraz to bardziej i bardziej skomplikowany organizm, by w momencie narodzin być już gotowa na przyjmowanie różnych życiowych programów wgrywanych ze świata zewnętrznego. Trzeci poziom energetyczny naszego ciała to nasza dusza, zwana często rozumem lub świadomością. Jest to świadomość istnienia swojego rozumu. Jednym słowem, tym trzecim poziomem jesteś czysta ty, bądź czysty ty.
Aby połączyć te wszystkie poziomy w jedną całość, potrzebne jest zasilanie, czyli energia. Termin czakr pochodzi ze starożytnych tradycji Dalekiego Wschodu, chociaż istnieją również dowody, że w tradycji starosłowiańskiej znano pojęcie czakr. Przodkowie słowiańsko-aryjscy znali dziewięć istotnych centr energetycznych. Siedem wraz z czakrą korony wzdłuż kręgosłupa i dwie dodatkowe czakry wokół naszych pach. Te dziewięć czakr tworzy energetyczny krzyż. W słowiańsko-aryjskim systemie czakr każdy ma też własne pole duchowo-energetyczne, które wygląda jak promienny szesnastowymiarowy informacyjny kokon energetyczny. Percepcję świata przez czakry można osiągnąć za pomocą różnych systemów medytacyjnych. My zajmiemy się w programie trzydzieści dni zmian pobudzeniem i odblokowaniem ich wszystkich. Wiedza na ten temat przekazywana była przez pokolenia bezpośrednio z mistrza na ucznia w Wedach, zarówno tych aryjsko-słowiańskich, jak i również w tych dalekowschodnich oraz w skryptach tantrycznych. Informacje na temat czakr można znaleźć również w zapiskach pochodzących z Chin i Tybetu. We wszystkich wspomnianych tradycjach wyszczególniono siedem głównych czakr w pionie i trzy, a tak naprawdę dwie, w poziomie. Są to czakry energii męskiej i żeńskiej, z których lewa z nich, czakra Lelia lub Handra, odpowiedzialna jest za kobiecą energię i połączenie z matką, babcią, prababcią i tak dalej. Energia w tej czakrze zdominowana jest przez cykle i rytmy księżyca, a także miesięczną menstruację.
Odpowiada ona za dochowanie tajemnicy wiedzy oraz bogactwo rodziny. Przeciwległa czakra wokół prawej pachy to Łada lub Surya. Odpowiada za męską energię i połączenie z ojcem, dziadkiem, pradziadkiem i tak dalej, aż do pierwszego pokolenia. Czakra ta znajduje się w rytmie słońca i odpowiada za wiedzę objawioną, objawienie wiedzy. Te dwie powyższe czakry są bardzo ważne dla energetycznego krzyża witonowego, istniejącego w obrębie tak zwanego ciała subtelnego, przenikającego ciało fizyczne. Czym w takim razie jest ciało subtelne i jaki ma związek z czakrami? Ciałem subtelnym nazywamy niefizyczne ciało parapsychiczne, które nakłada się na nasze ciało fizyczne. Jego istnienia u wszystkich istot żywych dowiedziono dzięki fotografii kirlianowskiej. Zewnętrznym odbiciem naszego ciała subtelnego jest aura, która jest niczym innym jak polem energii, widocznym w postaci delikatnej poświaty otaczającej nasze ciało. W środku ciała fizycznego zaś istnieje pole subtelne, które pojawia się w postaci wirujących dysków zwanych czakrami. Aby łatwiej było Tobie zrozumieć całą tę koncepcję, wyobraź sobie człowieka jako biologiczny komputer, który posiada obudowę i części, czyli nasze ciało fizyczne, a także oprogramowanie, czyli nasz mózg. Jedno nie jest w stanie prawidłowo działać bez drugiego. Są one zależne od siebie. Jednak, aby cokolwiek zaczęło działać, potrzebne jest również dostarczenie energii. Rolę takiego właśnie zasilania pełni w naszym organizmie energia subtelna. To dzięki tej energii powstają również uczucia. Energia subtelna definiuje nas jako istoty ludzkie, definiuje nasz charakter, a także sposób reagowania na otaczający nas świat. To tak naprawdę w niej kryją się wszystkie elementy, które nie wiążą się z naszą fizycznością, ale nadal nas definiują. A w jaki sposób ta energia rozprowadzana jest po naszym ciele?
Według tradycyjnej chińskiej medycyny meridiany są ścieżkami w ciele, którymi przemieszcza się ta subtelna energia. Ścieżki te są ze sobą połączone komórkami i naczyniami krwionośnymi, drogami ścięgnowo-mięśniowymi oraz przypisywanymi do nich poszczególnymi organami naszego ciała i pełnią one kluczową rolę w wytwarzaniu, przetwarzaniu i przekazywaniu dalej tej energii. Prawidłowe funkcjonowanie centrów energetycznych jest uzależnione od swobodnego i niczym niezakłóconego przepływu energii, która cały czas krąży w naszym ciele. Każdy z nas posiada tysiące takich centrów energetycznych. Wiele z nich jest tak maleńkich, że są niemal niezauważalne nawet pod mikroskopem. Choć prawidłowe działanie każdego z nich znajduje odzwierciedlenie w naszym stanie fizycznym i emocjonalnym. Meridiany można również porównać do prądów morskich w oceanie naszego ciała subtelnego. Dziewięć głównych czakr stanowi natomiast w tym układzie stacje transformatorów energii, w których to mieści się duża część naszej pamięci emocjonalnej i doświadczeń energetycznych, jakie miały miejsce w naszym życiu. Odbierają one energię z otaczającego nas świata i wysyłają do niego z powrotem naszą własną. Jeśli jesteś w stanie wyobrazić sobie, jak czakry pobierają, oddają, asymilują i rezonują z różnego typu formami energii subtelnej, to połowa sukcesu już za tobą. Dzięki temu wyobrażeniu łatwiej ci będzie zrozumieć, w jaki sposób czakry powiązane są z twoim życiem i wydarzeniami rozgrywającymi się w nim na co dzień. A teraz przejdź do kolejnego nagrania, z którego dowiesz się, w jaki sposób działają czakry.